No, dzisiaj jestem, e, muszę ruszyć na misję e, i tak przy okazji sobie zaglądam, nie wziąłem kamery, wiecie, dlatego nagrywam telefonem dzisiaj. Jest jasno, a tu zobaczcie, drugi odkurzacz w świetnym stanie. Bierzemy go, nie? Bierzemy. Bierzemy. Czarnego jeszcze nie mamy. A my idziemy już z pierwszą torbą, oby się nie zerwała, wiecie? No, dla fanów jazdy dyliżansem, zobaczcie, jakimi mostami jedziemy. Jedziemy, ten dyliżans śmiga normalnie mostem. Jadą. Wspaniała pogoda dzisiaj. Hmm, zobaczcie, jakie duże kielichy na jednym z kontenerów. Ale nie biorę, bo nie jestem przygotowany na misję taką. Jak wrócę, to zrobimy nockę. A na razie trzeba lecieć dalej. No i tutaj mamy pierwszą miejscóweczkę i taki po prostu w opakowaniu. Nie wiem, co to jest, czajniczek, zaraz zobaczymy. Zaraz to sprawdzimy komisyjnie. Bo wygląda, wygląda na nowy, prawda? Czy to kaczka do sikania? Nie, to jakiś garnek, czajnik, patrzcie. Do czego to może służyć? Taki rodzaj, taki rodzaj garnka, proszę. Zobaczcie. Dobra, nie bierzemy tego, lecimy dalej. No i tu z takiego kontenerka pozyskałem tyle. I trochę tego jeszcze kabla, prawda? Makaron. Makaron, tylko to muszę podkręcać, prawda? Odkręcę to i, i trochę mosiądzu, trochę takich elementów, nie wiem, sprawdzę to jest potem. Na razie bawię się z tym, żeby makaron oddzielić. No, także wszystko oddzielone. Na makaronus przejęliśmy i zapraszamy dalej. Lecimy. Normalnie bloki osiedla, osiedla bloki, a zaraz wam coś pokażę. A tam normalnie cyrk przyjechał. Cyrk normalnie, ty, patrzcie. O kurde. Ale, ja, ale jazda. Ty, no bym zobaczył, co się dzieje w cyrku. Stary, dobry cyrk, idziemy. <laughs> Cyrkus. Jakaś muzyka tam dochodzi stamtąd. E, I polskie wystawki. Zobaczcie, co tutaj mamy. Stoi sobie pod Cypiksem. Czeka. I bardzo piękny okaz. Bardzo piękny okaz, dosłownie. Z okuciami takimi. Zobaczcie, jaki fotel starodawny. Piękność dosłownie. Patrzcie, z takimi zdobieniami tutaj. Masakra. Jedyne, co w nim jest nie tak, i super jest do odnowienia. Super. Jedyne, co w nim jest nie tak, to ta dziura tutaj. Ale tak to jest super, super.
Patrzcie, jaki fajny. Polskie wystawki. Co powiecie o tym fotelu do renowacji? Sprawdzimy, co jest pod spodem. A, on jest taki metalowy. Ma cały mechanizm. I on się rozkłada. On się rozkłada. Rozkładany fotel i robi się z niego takie kanapa, prawda? Fajne. Yeah! Cyrk przyjechał! Normalnie cyrk przyjechał. No, <laughs> co tam się w tym cyrku dzieje? Patrzcie, tak wyglądają cyrki. Nie wiem, czy przyjeżdżają do was czasami cyrki na osiedla? Zobaczcie, co się dzieje w cyrku, zobaczymy. No, dokładnie to przyjechał Water, Water, Waterland. Waterland przyjechał. Trzeba się wybrać. I witam wszystkich, Mako z tej strony. Zapraszam na nockę. Tutaj już któraś pier- jedna z pierwszych miejscówek. I mamy, e, patrzcie, takie herbatki, takie, magiczna chwila i kawy, i kawy piernikowa chatka, nie? No co? Od razu przygotowane, to bierzemy. <laughs> Ty, a, ty, ale od czego to jest w ogóle? Kolejne miejsce. Od czego taka wielka szklana ta szyba czy coś, prawda? Szklana. Ze szkła, nie wiem co to jest. Czy część jakiejś futryny? Gablotka? Patrzcie. Takie ma. Tu w środku, więc powiedzcie, od czego to mogłoby być ta szyba. Cała taka gablotka. I lecimy dyliżansem sobie na nockę dzisiaj. No ale będziemy mieli nockę. Najważniejsze, że pochodzimy sobie razem, prawda? No, dawno nie spacerowaliśmy razem. Dla mnie to jak całe życie. Dobra, wstajemy, wstajemy, jedziemy. <laughs> Taki dyliżans jest właśnie. Nikt nie jedzie ze mną na nockę.
Jest również traktowany jak przebywanie poza szlakami. Przyrodnicze są ewidentne. Informuje.
No, na nockę to cały dyliżans, patrzcie, cały dyliżans jest nasz. Dosłownie, cały dyliżans jest nasz. Uuu, lecimy dzisiaj. A, muszę się rozgrzać trochę. Kulawy kot, kulawy kot z tej strony. Witam wszystkich. Wow. Patrzcie, jak lecimy sobie. Lubicie, lubicie lecieć dyliżansami? Cały dyliżans nasz. Wow. Lecimy, lecimy, robimy pętlę teraz. Teraz pętla, pętla czasu. Inny wymiar.
No i witam wszystkich. Śmietnikowy artysta z tej strony. O, nowy klimat. Jesteśmy Sky Tower, samo centrum. Samo centrum miasta, e, pięknego Wrocławia. E, no i zobacz, tutaj już w sumie nie pierwszy, ale jakiś tam kontener i takie znaleziska, jakiś przenośny dysk, prawda, taki floppy, nie wiem, weźmiemy to, wypróbujemy. Takie znaleziska, tu dowiecie się na podsumowaniu, co tam są, bo tam są jakieś też ten, a to będzie makaron. Zabieramy i lecimy dalej. A patrzcie, widzicie Sky Tower, jak to się świeci wszystko? Wszystko się świeci. Sky Tower, wyobraźcie się, wyobraźcie sobie. My, wy, my, ja, wy i kulawy kot pod Sky Tower, godzina dwudziesta trzecia. O, i tak mówiłem, z tej strony Wrocław nocą. Wrocław nocą, a my tutaj latamy dosłownie po centrum dzisiaj. A, czerwone światło, nie przechodzimy, czekamy. A, samo, samo centrum. No, pamiętacie ten cyrk w ogóle dzisiaj co przyjechał? Masakra, dosłownie wszedłem do cyrku i wiecie, i w cyrku to powinni, powinny być najsilniejszy człowiek, klaun, prawda? Co kto powinien jeszcze być? Mutant jakiś i co? Jeszcze może jakieś groźne zwierzę niebezpieczne, no nie? No a tam co? A tam paru studentów trenuje na hula hop. Co? Parę... O, idziemy. Ta, parę studentów trenuje na hula hop tylko po prostu, no nie? No. Chociaż żeby mutanta mieli albo, albo klauna, prawda? To by było dobrze. A nie studenci na hula hop, dosłownie w cyrku, masakra. Co to za cyrk? A tu taki zawodnik na mnie czeka, ale troszeczkę nad, nadkruszony, prawda? No ale, ale trochę, ale jednak. Włocławek. Co tam się dzieje? To jest noc i centrum i my. A tutaj stoi sobie takie lustro miedziane, prawda? Coś takiego. Takie lusterko sobie stoi. Co, bieri to lusterko? Ono jest takie z miedziawe całe, prawda? Miedziane chyba, wiecie? Miedziane lustro stoi. No makaron. <laughs> Nie. No i taka miejscówka w ogóle, prawda? Bloki, osiedla, osiedla, bloki. W centrum. Tak, sprawdziłem, przetarłem i to jest miedźka. Także może komuś się przyda lustro samo, ale mi się przyda ta miedziana rameczka. Bieli ją. A.
No i teraz takie drobne nauki, prawda? To nie klosz, to jest ten yy, znicz. Widzicie, takie kontenery, lipa, takie, lipa, takie, lipa, takie, lipa, lipa. Dalej lipę mamy, idziemy z kontenera na kontener. Idziemy z kontenera na kontener. I patrzcie, jak widzicie taki kontener, że już coś, prawda, zaczyna być, nie wiem czy coś tu jest, prawda, jakiś klosz już widzę, jest lampka, już lampka jest, to już jest coś, jakiś obrazek może być, też coś. To widzę pamiątka z tego jarmarku, więc też może być, więc też może być coś, prawda, więc sprawdzę to, zobaczcie jak to wygląda w praniu. Sprawdzę i zaraz zobaczymy. Może coś tam, jakiś depozyt wyrzucili. Widać, że taki remoncik był z deka, no nie? Domowe przedmioty z domu. I zaraz zobaczymy, no nie? <clears throat> No i w końcu jakiś fajny wychodzony kontener. Tu patrzcie, te kubeczki z jarmarku. Ta lampka to z P R L-u jest chyba. Wazonik, prawda? I taki obrazek, zobaczycie go potem. Bo ja już czołówkę zakładam na głowę. Ty, fajna bluza Adasia. Biorę tą bluzę Adasia też, bo są jakieś ubrania jeszcze tutaj. Wiecie, są ubranka. A tutaj wyskoczyły takie rzeczy, mamy już wszystko. Jeszcze takie coś wyskoczyło, nie wiem co za lusterko czy coś. Taka saszetka nowa. Także to wszystko. I jeszcze jajka wyskoczyły. Patrzcie, mamy jajka. Co robimy z jajkami, ty? Dobre one są czy złe? Zaraz zobaczymy. Jajka. Ty, jajka całe, normalnie jajka. dwudziesty drugi zero trzeci. Styczeń, luty, ma do marca. E, to stare jajka. Ty, dawajcie do celu porzucamy jajkami. Co wy na to? Znajdziemy cel i porzucamy jajkami do celu. Ale, ale będzie zabawa. I urobek mamy spakowany już, możemy lecieć dalej. Jak zwykle porządek po sobie zostawiamy wzorowy. I patrzcie, normalnie tu po drodze chłopaki mają jeża normalnie. Czekajcie, ja normalnie to momencik. Patrzcie jaki jeż normalnie, patrzcie jaki przytulny misiu. Widzieliście kiedyś jeża na żywca?
А co это из в носе?
Normalnie. <laughs>
О, ешь! <laughs> Ешь!
Jeż, jeż, jeż.
Хутчэй, хутчэй, беги, беги.
Ale że on jest taki kurczę oswojony, nie?
Miłego wieczoru.
Normalnie lis przeleciał tam, lisy w centrum miasta latają, ale jazda. Lis poleciał. Normalnie kurde lis. W centrum pod Sky Towerem lisy latają. Jesteśmy już tutaj. Patrzcie, podoba wam się? Lecimy dalej, mijamy reklamki. Takie miejscówki. No i czołówka na głowę i przynajmniej będą emocje, będą emocje, bo to chyba Remington, to nie od tego, co to jest, patrzcie. Nie no, pewnie, pewnie nic takiego ważnego. Ale zawsze jakiś wisiorek jest, prawda?
Zawsze jakiś wisiorek jest, położymy go tutaj sobie. Ten wisiorek. Taki jakiś, o. Bibelot, chociaż nie wiem. I sprawdzimy dalej. No i tutaj taka miejscóweczka i mamy, zobaczcie, tam były w środku, tu e, dwie rameczki, ale taka złota i taka stare. Ciekawe, co tu w środku był za obrazek, ale taką złotą to małą mam pierwszy raz. I kubek Bruno Schulz, prawda? Nie wiem. Bruno Schulz. Festiwal. Tam jest taki jeden, kurczę, ale nie wiem, jak go dźwignąć, prawda? Nie dosięgnę, no nie muszę jakoś, a kubeł jest pełny, nie przyciągnę. Muszę jakoś poradzić sobie z tym. Powiem wam, że przyciągam to dalej, odsuwam i tam chyba jest następny ten brązowy, a tutaj znalazłem przepiękny, by był zdobiony, kurde, potem taki pozłacany. Takich sygnatur nie miałem. Tiefenfurt. Steniman, kurde, z koroną, zajebisty. A, ale spróbuję wydobyć te, prawda? Pa! Ty! No macie to, macie to, macie to, macie to na żywo, macie to na żywo. Patrzcie, ty! U, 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 jest kufel, jest kufel. Dawać to na żywo, dawać to na żywo. Coś tam może wyjść, jakaś jeszcze porcelana wam powiem. Ale dawajcie to na żywo, dawajcie. Czy będzie cały? Please, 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 please. O, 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 o. Będzie artefakt dnia dzisiaj, lubię takie rzeczy. Fajny kufelek, kurde. Fajny, fajny. Sprawdzimy, co więcej tam będzie jeszcze. Może coś będzie. Patrzcie, tam coś jest. Delikatnie, delikatnie, widzicie? Jesteście? Patrzycie? Jesteście ze mną w tym kuble? O, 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 o dwudziestej czwartej w nocy? Ktoś siedzi ze mną w kuble o dwudziestej czwartej w nocy, jest super. Kościół. Powiem wam, kurde, nie mogę tego sięgnąć. Nie mogę sięgnąć tego. Kurde, muszę... Podejmę te dwa brązowe, sprawdzę, czy coś jest jeszcze i wam... Bo muszę telefon odłożyć. I się połączę z wami. Dobra? Ja już bym to olał, wyciągnąłem te dwa brązowe, ale tam nie wiem, czy widzicie. Już wszystko dookoła tutaj posprawdzałem, ale tam jeszcze coś widzę, patrzcie. Czy wy też to widzicie? Po tamtej stronie może coś jeszcze być. Tam widzę coś jeszcze, tam pod spodem. Kurde, to trzeba zaraz dziubnąć. Trochę, a, ciężka, ciężkie miejsce, dojście, żeby wam to pokazywać, bo nie mogę sięgnąć tamtego nawet. Ale zaraz do tego dojdziemy. Co to jest? Tam to jest coś jest pięknego normalnie, jakby rosolnik. Patrzcie, oblany jakąś wiśnią. Ja to muszę podjąć, ja to muszę podjąć, ja to muszę podjąć, ale jak? Żeby to bezpiecznie podjąć. Patrzcie, klapa już jest oparta. Zaraz mi może na głowę spaść ta klapa i będzie koniec śmietnikowego artysty. Kurde.
No, jak to podjąć? Widzicie, to nie jest takie proste podbierakiem wziąć, bo to teraz, kurczę, są rzeczy zasypane już. I zobaczymy, zobaczymy, myślę, myślę. Myślę, jak to podjąć. Widzicie, tam jest. Kurde, to może być rosolnik nawet, bez kitu. Bo jakiś taka z podstawką coś, czego, żeby był cały. Dobra, tu jakoś sobie odsunąłem, słuchajcie. Kurde, żeby był cały, to będzie naprawdę. Będę nur- nurkował. Da. Ty jest cały, kurde. To jest uczciwe wyciągnięcie rosolniku. Masakra, piękny. Piękniutki. Bawaria, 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 normalnie Bawaria, patrzcie. Uuu. To są cudeńka piękne, wyciągam teraz. To mi się trafiło. Tak, tak, to, ach, tam coś jeszcze będzie? Kurde, ciężko tak się, kurde, brzuch mnie już teraz. O kurde. No i to są nasze te rzeczy. A z bliska wszystko zobaczycie. E, to wszystko z bliska zobaczycie, jakie sygnatury to ma. Na podsumowaniu. Pakujemy to i lecimy. O, taka miejscówka. Trzepak nocny. Jesteśmy na takich miejscówach dosłownie. O, środek miasta jakieś po prostu miejscówy. <laughs> Ale fajnie, turbo doładowanie. O, to mi się podoba, lubię to. Witam wszystkich, Kulawy Kot z tej strony. E, super humor, super czwartek. E, zrobiliśmy wypadzik dzionek połączony z nocką i tak jak wa- wam, wam gwarantowałem, nie rzucam słów na wiatr, wiecie o tym, był wypad w centrum. I pierwszy raz na kanale wypad w centrum był nocą. Także mówcie, czy wam się podoba, czy chcecie więcej takich wypadów, czy wolicie może centrum w dzień. Zapraszam na podsumowanie, zobaczenie tych skarbików, które dla was wziąłem i na... No w sumie ciężko nazbierałem, ponieważ przeszedłem tak naprawdę dzisiaj cztery dzielnice i skończyłem na nocce. Także zapraszam na podsumowanie. Może zaczniemy na początek od złomu. Patrzcie, ta miedziana, mosiężna, cała rama. Piszcie w komentarzach, co z nią zrobimy. Czy lepiej ją dać na obraz, czy może już ją dorzucić do tego całego złomu, prawda? Bo tutaj już jest aluminium, zobaczcie ile aluminium. I aluminium dorzucamy. Patrzcie, co tu czeka. Wory kabli, wór miedziawy, mosiądz i patrzcie, jeszcze aluminium. Jeszcze mam leżaki w piwnicy, także jeszcze te leżaki, drabiny, wszystko, e, rurki te aluminiowe. Także dorzucamy jeszcze to do aluminium. Patrzcie, jest aluminium. Idziemy teraz po, idziemy teraz po, idziemy teraz po e, Idziemy teraz po mieszkę. Patrzcie, mieszki tyle jest. Dorzucamy ją też. To dzisiaj zebrałem. Widzieliście, głównie w dzień to zebrałem. No i możemy uzupełnić kolejny worek, ponieważ był nieuzupełniony. Uzupełniamy go. Oj, coś mi się wbiło do nogi. To mieszka mi się wbiła do nogi. Kurczę, mieszka mi się wbiła do nogi. Mieszka mi się wbiła do nogi. No i co? Mamy zaworki dzisiaj znalezione. Mosiądz. Także mosiądz odkładam od razu do mosiądzu. Pójdzie, patrzcie ile mosiądzu. To jeszcze muszę rozbić, także to rozbiję te, te, te. Także mosiądzu jest tyle, kurczę. Masa. Powiem wam. <clears throat> To też jest mosiężne. Ten cwancyk, także można go odłożyć też do mosiądzu. No i zapraszam dalej. Zapraszam dalej. Ten bibelot. Ten bibelot. To jakiś zwykły bibelot. Nic nieznaczący. Dwie piękne ramy. Widzieliście już. Tam, ale są fajne. Dalej saszetka. To jest taka saszetka kaślowa z metką, powiem wam. Nie chcę jej ubrudzić. Ale jest jakaś, znacie tą firmę? Ty! To jest Calvin Klein! Ty, normalnie saszetka Calvina. Ej, to, to ja nawet nie wiedziałem, że to jest Calvina, ty. Ej, normalnie saszetka Calvina, o, saszetka Calvina, no. Dobra, saszetka Calvina. Ej, słuchajcie, dalej. Ten dysk, ten dy, to, to jest stacja dyskietek. Powiem wam tak. Eee, ona działa, podłączyłem ją i pojawia się ikonka A. Także to jest, do tego, dlatego doszedłem, że to jest stacja dyskietek, bo wtedy nie wiedziałem. Odłączyłem kabel, a zniknęło. Także cała floppy disk U S B, przenośny dysk U S B, no nie? Przenośny dysk U S B taki. Idziemy dalej. Antenkę zachowam sobie. Nie pójdzie na makaron, bo to taka antenka, wiecie, nie wiem do czego może się przyda. Piszcie w komentarzach, do czego może się przydać ta antenka. Jak ją mam, mam podłączyć. Dalej, taki dzbanuszek znaleźliśmy. Wyczyściłem go, jest już śliczny. Piszcie, czy wam się podoba. Piszcie w komentarzach, co uważacie za najlepsze znalezisko. Eee, to ładowarki, a zostawię sobie te ładowarki, prawda, nie, nie pójdą na, na makaron. Dalej, słuchajcie, patrzcie, co to jest. Znaczy ja wiem, to jest lusterko. Patrzcie na to. Doszedłem, my, doszedłem, patrzcie, lusterko, pisze Praha, Czeska Republika. Rozumiecie? Lusterko z Czech. Kurde, ładne bardzo, powiem wam. Ciekawy jaki rocznik, bo się otwiera. Już wam otwieram, pokazuję.
Ja nieprzygotowany. Patrzcie, fajne? A kuku. <laughs> Haha, widzicie mnie? <laughs> Patrzcie, jakie fajne lusterko w ogóle. Praga się wpadło, masakra. Dobry, dobry strzał. Dobre takie lustereczko. Dalej, tu musicie mi napisać, czy te imadło, bo ono się otwiera, zamyka, sprawdzałem. Ale czy tutaj jest kompletne do podłączenia, prawda? Czy to jest kompletne imadło i czy ono przedstawia jakąś wartość? Kompator, takie coś wpadło dzisiaj. Dwie do butów nóżki, ale są w ładnym stanie, może mi się przydadzą, wiecie? Powiem tak, tutaj mamy takie, to czekaliście na podsumowanie, żeby zobaczyć te skrzyneczki, patrz. Więc zobaczcie, takie klucze, chyba klucze padły. Taka maszyna, proszę napiszcie mi, co to jest, Bionika, piszę na niej. Bionika, ja jej nie odpalałem, bo nie wiem jak, do czego może, do czego można podłączyć te wałki. <laughs> No. To powinno być jakiś koleś w tym cyrku po prostu podłączony do tego, zzz, jakiś mutant, no nie? To by było super, nie? Brakowało tam mutanta, prawda, tak jak mówiłem, mutanta brakowało, e, klauna w tym cyrku mi, e, siłacza i wiecie, i jeszcze kogo? E, i jakiegoś zwierzęcia, lwa na przykład, no nie? To z dzieciństwa, prawda, kojarzę te, kojarzę te, te rzeczy, te, te, te postacie, ale nawet nie sprawdzałem, więc jak kogoś jeszcze kojarzycie w cyrku z dzieciństwa, to piszcie w komentarzach. No, ale mutanta powinni mieć, no nie? Albo kurde klauna. Patrz, jaka fajna lampa. Niby kurde, to jest, to jest wszystko kloszowe. Czyli to jest wszystko szklane. Cała lampa jest szklana. Może jakiegoś projektanta, a skapnąłem się, że to jest P R L po tym włączniku. Patrzcie, stary włącznik. Stary włącznik, czyli to jest lampka P R L. Tylko w świetnym stanie. Lampka kloszowa. Piszcie, co o niej sądzicie w komentarzach. Czy fajny strzał? Taka lampka? Tu takie kluczyki. Znaczy, co to jest? Nie wiem, nie znam się. Znaczy, no, to są do wkrętarki, to wiem. I takie klucze też. No, dajemy to do tego. To dzisiaj wpadło. Muszę wam pokazać obrazek. Patrzcie, bo to jest obrazek z P R L-u. Jest stary z tyłu, czyli to jest obraz P R L. Stary obrazek jest i czekaliście na podsumowanie, żeby dokładnie zobaczyć go. Więc proszę, tada! Warszawa, kolumna Zygmunta, rozumiecie? Warszawa, kolumna Zygmunta taka. O, ładna, ładna kolumna Zygmunta. Także super znajdy i Odbiorcy mają, widzowie macie naprawdę szczere znajdy e, najlepszej, najlepszej, najlepszej jakości. E, dalej, patrzcie, te dwa kubeczki dwa tysiące dwudziesty mam do kolekcji. Gdzie ta reszta? Ja mam wszystko, ja już tych kubeczków to już mam, powiem wam, ale one, one chodzą. Także zbiorę kiedyś w odcinku wszystkie i zrobimy o tym odcinek o mojej kolekcji kubeczków z jarmarku. Prawda? I taki jeszcze dwa tysiące dziewiętnasty. Ich nie czyściłem jeszcze, ale piękne. We Wrocławiu to trochę tych kubeczków się właśnie wyskakuje po tych jarmarkach, śmietnikach. A to historia Wrocławia będzie kiedyś. Popatrzcie. No, z tego kontenerku, co to wszystkie, co ta cała porcelana, to zobaczcie, jedno było takie pozłacane, teraz, no taka fajna sygnatura. Ale nie było tam większości tego właśnie wazonu, nie było całości, było tylko kilka elementów, więc przypuszczam, że się rozbił wcześniej. Eee, zobaczcie, dwa takie kubeczki, te sygnatury. Jakie to są sygnatury? N L. Takie, patrzcie, dwa takie w fajnym stanie kubuśki wpadły. Drugi. Ojeju, na obraz. Tylko nie na obraz. Kurczę, obraz popsikało. Hmm. Obraz popsikało. Drugi kubeczek. Ten piękny kufel. O, to już strzały dnia moje. Jaka to sygnatura? Nie widać. Ale coś ma wybite, coś ma wybite, powiem wam, patrzcie. Takie B jakby. He. Patrzcie, takie coś. Piękny kufelek się trafił, piękniutki. Z takim zakończeniem. No i przejdźmy do strzału dnia naszego. To jest mój strzał dnia, rozumiecie? I bardzo mam zajeb super humor, że akurat to mi, że akurat to trafiłem, ponieważ właśnie o tym mówiłem, o tym podrzucaniu, o tej właśnie sytuacji z podrzuceniem takich rzeczy. Patrzcie, moi yy, widzowie, jaka różnica miedzieli, a, a takich podrzucaczy zwykłych. Co oni robią, jak oni to podrzucają i, i ściemniają, a jak po prostu, a jak po prostu ja to rozrobiłem, jak to głęboko było, jakie to było ubrudzone, jak do tego nie było dostępu i jakie ludzie miałem zaskoczenie. Pamiętajcie, to są szczegóły, które wpływają na to, czy poznać, czy ktoś jest z wami uczciwy. A ja na pewno jestem i macie tutaj gwarancję tej uczciwości. <laughs> A słuchajcie, najlepsze w tym wszystkim to, Ojej, że to jest Bawaria. Bawaria normalnie. Bawaria rosolnik. Ojeju, chyba nie ma... O, znaczy rosolnik, nie wiem co to jest, so, sośnica pewnie, no nie? Ale fajna. Dobra. I na sam koniec chcę wam pokazać, bo kurczę hałasu narobię, ale to muszę wam pokazać, no nie? Patrzcie, odkurzacz normalnie, nówka sztuka. Nowy odkurzacz. Nowy, nowy ten odkurzacz z ładowarą, prawda? Z tym, z całą ładowarą, z całym sprzętem. Ja go szybko... I patrzcie, on, pa, on tu wygląda jak nowy. On tu wygląda jak nowy. Nówka. Nowy odkurzacz. Ten model. Normalnie ja widziałem, one po, po, schodzą po... Teraz patrzyłem, zdążyłem sprawdzić. No. Według mnie po na pewno ponad sto złotych teraz. Ale widzimy, że się sprzedają. I patrzcie, na dole jest jak nowy. Nieużywane kółka jeszcze. Nowy odkurzacz znalazłem. Hehe. Ale to nie było w centrum. Odkurzacz nie był w centrum. Odkurzacz był u mnie na e, bliż, bliższych okolicach. I zobaczcie. Ciach robisz. Tu to włączasz. Tu włączasz ten odkurzacz. O, włącza się. Tu już pika. Ja nie będę do tego włączał bardziej, no nie? Bo wiecie, o co chodzi. Wiecie, że ja po prostu szczerze to... Pa. I robisz tak. Dobra, koniec. <laughs> Wiecie, że działa. No, także odkurzacz wpadł i mi się wydaje, że bardzo udany dzień i nocka w centrum miasta. Eee, także pozdrawiam wszystkich fanów zaufanych, którzy wiedzą po prostu, że mają, tak powtarzam, najlepszej jakości tutaj znajdki, najszczerzej i tego nie będzie brakować. Nie będzie brakować, także my się nie martwimy. Trzymajcie się, ludziska. Pa, do jutra. Mam nadzieję, że do jutra. Może zrobię tą nockę jeszcze. No, zobaczymy. To cześć.